Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku e, pogramy sobie w Minecrafta. Będzie to jako, będzie to nowa seria, w której będziemy po prostu przechodzić Minecrafta, a później po Minecraft i później gdy przejdziemy, no to po prostu będziemy coś tam budowali, coś tam, wiecie. E, nie będę jeszcze, nie będę przedłużał, zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i cóż, lećmy z odcinkiem. Okej, tutaj mamy tą bonusową skrzyneczkę, tutaj mamy. Gdyby coś, no to ja mam podpiętą klawiaturę do i myszkę do P S, y, pią-, do P S cztery. Ja teraz gram na klawiaturze, na, a Minecrafta mam na PlayStation. Więc to nie będzie też tak samo jak na tym. Trochę nie będzie tak samo jak na, wiecie, na komputerze, laptopie, na pececie ogólnie. Dobra, troszeczkę sobie zetniemy tego drzewa. Yy, no start sobie zrobimy. Tak. Tutaj sobie teraz zrobimy. Nie mamy. Yy, jak gdyby coś, to jeszcze nawet nie ogarniam na tej klawiaturze. A zróbmy tak. Gdy będzie hmm, dziewięć łapek w górę, nagram dla was odcinek, w którym zagram w Fortnite na klawiaturze. Jak wiecie, no to ja cały czas gram na padzie. Czy może mi się ten gravel skończyć? Dobra. Dziękuję. Yy, ja gram cały czas na klaw-, na padzie i w ogóle nie jestem, jestem przyzwyczajony na pada, więc będzie mi ciężko grać na klawiaturze. Dzisiaj już coś tam próbowałem grać w Fortnite na klawiaturze, ale to w ogóle mm, nie ma bata, żebym grał.
Dobra, już troszkę jeszcze pozbieramy.
Dobra, już tutaj mamy wykopane trochę tego, mm, no, kamienia. Powinno nam chyba starczyć. A tutaj widzę, że mamy wioskę. Mm, bambusa sobie możemy tak pozbierać. To co, idziemy no tu do tej wioski, no nie? Tylko jeszcze sobie te narzędzia porobimy na szybciutko.
Co my tutaj mamy, dobry? Tutaj masz po prostu drewno. Też tutaj niczego nie ma. Ci zamknę drzwi, hopę. Skrzynka. No tak, śnieżki. Ym, jakieś tu mamy dwa chleba, może być. A w sumie nie będziemy tracić. Czy ja mogę wejść? Dziękuję. Okej. Tutaj mamy coś, piecyk. Ja już mam piecyk, więc nie będę tego brał. Tutaj mamy co? O, ten stół możemy sobie wziąć. Jakby coś. Chyba mówiłem już, że ja Minecrafta w ogóle nie będę ogarniał, bo ja Minecrafta w ogóle nie gram. Mm, łóżko tutaj jest tylko. Dobra, wchodzimy przez dach. Od razu skradniemy trochę drzewa. No i mamy skrzynkę. Ale w tym papier chyba, który nam się w ogóle nie przyda. A tutaj mamy mapę jakąś. Okej. Jak się to daje? Albo dobra, zostawimy ją tu. Tutaj mamy skrzyneczkę, dobra. Mamy jakiś barszczyk. Śnieg. Jakiś... Ten śnieg sobie... Nie, nie będziemy go brali, nie ma po co. Nie ma. Ym, dobra. To chyba też nie powinno być. O, tutaj akurat mamy kewiki. Nikt nie patrzy? Nie. My to w ogóle zbieramy tak. A w sumie tam mamy właśnie tą dżunglę. Mm, możemy ją w sumie zwiedzić. Bo kurczę... Fajny lucik może dać. Wiecie. Gdzieś tam są twierdze też.
Co my żeśmy tu jeszcze nie zwiedzili chyba? Mi się wydaje, że właśnie o tutaj te domki. No chyba tam. W beczkach nic nie było. Coś my tutaj mamy. Kowala. Okej, ja sobie jedno tylko wezmę. To to jest nasiona arbuza, zostawimy. To nam nic nie potrzebne. Buraki, nie, nie. Mm. W sumie to, to się może przydać w razie. To też... Dębu w sumie nie. Dobra. To w sumie też nie będziemy brali. Lawa tu jest. A, nie będziemy ją też brali. Noc się widzę, że robi.
Więc trzeba iść chyba zaraz spać. Niczego tutaj nie ma. Tutaj też niczego nie ma. Tutaj może coś być. Tutaj może coś? Tak, a tutaj już byłem. Dobra. O, tam żeśmy nie byli. I tutaj to nawet dość spora wioska wam powiem. Kurde, byłem tu. Też byłem. Też byłem. Tutaj wszystko zwiedziłem. Dobra, to co? Bierzemy łóżko.
Dobra. To co? Nie traf... Kurde, musiałeś mnie trafić. Nie, to mi pisze, że ja przez ile to będę miał. A nie wiem. Oż ty. Jakieś szczęście chyba mamy. Bo i mamy obok y, ten. Ma... Yy, jedwabny dotyk przyda się. Naprawdę ja nie wziąłem mm, tych. Obsydian się przyda. A. Jak mamy tutaj zapalniczkę, to to się nie przyda. Czy ja naprawdę nie wziąłem hełmu? Nie tym. Przecież jeszcze było trochę tego złota. Ale dobra. Mm. Czy ja będę mógł zrobić... Tak, mam akurat na trzy sztabki. Um. No dobra, stawimy go w razie. W razie W.
Trzeba coś wkąsić i lecimy dalej w podróż. Tam mamy taki biomik, tutaj taki. Bym pozbierał te bambusy w sumie jeszcze. To sobie możemy wziąć, to kakao. Co ja wyrzuciłem? Chleby. To tak, to wyrzucamy, to wyrzucamy. Jeden patyk zostawimy. Sadzonka czar... czarnego dębu. A to też możemy zostawić w sumie. Arbuzy, właśnie. No i oczywiście, że tu muszę, muszą przyjść. Ojejku. Miejsca w ekwipunku się nie ma już. Słuchajcie, no to teraz chyba sobie weź, poszukamy jakieś miejsce na osiedlenie, no nie? Osiedlenie domku. Żebyśmy się tam mogli yy, no, wybudować swój domek. Te bambusy sobie też możemy jeszcze pozbierać. Ty, papuga. Yy, chodź tu. O, moja papuga, dobra. Siema.
Dawajcie pomysły, jak mamy go, jak możemy go nazwać. Ty, chodź tu. Y, w komentarzach możecie dawać pomysły, jak możemy go y, nazwać. Nie wiem. Ja tam wybiorę jedną osobę. No i no. Ale że ja już mam staka. Co my tutaj możemy wywalić? No, kogoś by się przydała w sumie. Mapa też. Kilof też. Skrzynka nie. Może by się przydała, ale no na razie możemy sobie w sumie zrobić później. Dawaj bambusa.
Dobra, mamy kolejne bambusiki. Wydaje mi się, że tyle wystarczy tych bambusów, a jeszcze to może pozbierać, okej.
Ty, moja papuga, chodź tu. No i gitara. To. Eee, <clears throat> nie pytajcie, czego mam takiego skinka, sam nie wiem. <laughs> W następnym odcinku go zmienię. I co? To już będzie chyba na tyle w tym odcineczku. Eee, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem i cóż, widzimy się już w kolejnym odcinku. I piszcie w komentarzach nazwę dla tego e, naszego nowego przyjaciela. Więc cześć!